Witam. Ja nazywam się Adrian Stępień, jestem działaczem Agrounii i dzisiaj powiem Wam, dlaczego tyle płacimy za warzywa.
Nie no, w ogóle uważam, że jest przegięcie. Warzywa są bardzo drogie.
Przypomina mi się borówka. Za taki mały pojemniczek miałabym zapłacić 10 zł czy tam 13. Wzięłam i ojej.
Wiadomo, że czereśnie.
Brokuł jest strasznie drogi, papryka, a nawet polskie kurcze ziemniaki.
Ja lubię szparagi, ale też poszły w górę.
Zaczynamy jeść luksusowo mimo zwykłości.
Chodzę już do najtańszego sklepu, jaki jest w mojej okolicy, bo tam jest jeszcze w miarę.
Nic na to nie poradzimy. Jeść coś musimy.
Współczuję innym, bo ja właśnie się posiłkuję z ogródka i mam taniej.
Znajdujemy się w Oporowie, niedaleko Kutna. Ja jestem rolnikiem, wraz z rodzicami prowadzimy gospodarstwo 80-kilkuhektarowe. Uprawiamy w naszym gospodarstwie warzywa, burak ćwikłowy oraz fasolę szparagową. Uprawiamy również też inne zboża. Praca w warzywach, z warzywami to jest praca całoroczna. O ile w poprzednich latach można było w miarę racjonalnie dokonać kalkulacji kosztów już przed rozpoczęciem produkcji, bo te koszty były mniej więcej znane. Jesteśmy w roku 2022, w roku bardzo ciekawym, a jednocześnie mocno niestabilnym, jeżeli chodzi o koszty produkcji rolnej. My musimy płacić 4 razy więcej za nawozy mineralne. 2 lata temu czy rok za saletrę amonową, nawóz azotowy niezbędny do prawidłowego rozwoju i wzrostu roślin, płaciliśmy około 800, 900, 1000 zł tonę. To były takie wahania. Dzisiejsze ceny to jest prawie 4000 zł za jedną tonę. Skalkulowanie dzisiaj kosztów odbędzie się dopiero po zakończonej produkcji. Rocznie w naszym gospodarstwie zużywa się około 100 ton wszystkich nawozów mineralnych. Dzisiaj za to musimy wypłacić około 3,5-4 razy tyle niż przed rokiem. Następną częścią składową, która składa się na cały proces produkcyjny buraka ćwikłowego, czy fasoli, czy innych warzyw, to jest koszt paliwa. Koszt paliwa, który nam tutaj wzrósł w przeciągu kilku tygodni, tak na dobrą sprawę, o 50%. Ze wzrostem Cen paliwa poszło tak na dobrą sprawę wszystko. Żeby pokazać Wam skalę, to każdego dnia w trakcie żniw, w trakcie intensywnych prac polowych, czy to właśnie będą żniwa, czy to będzie zbiór buraka, czy to będzie zbiór fasoli szparagowej, to każdego dnia tankujemy od 300 do 500 litrów oleju napędowego do naszych maszyn i urządzeń, więc ten wzrost bardzo mocno nas dotyka. Kolejnym kosztem produkcji to jest, tak jak wcześniej wspomniałem, nawadnianie tych plantacji. Dzisiaj tak na dobrą sprawę przychodzą okresy bardzo dużej suszy, gdzie brakuje nam wody, gdzie mamy niedobory wody w tej wierzchniej warstwie gleby, w tej warstwie ornej. Posiadamy w gospodarstwie systemy irygacyjne, które nawadniają nam tutaj pola. One są napędzane za pomocą energii elektrycznej, która też zdrożała tutaj ostatnimi czasy bardzo mocno i to też tak na dobrą sprawę wiele osób uważa i sądzi, że jak mamy nawadnianie, to już mamy sprawę załatwioną. Otóż nie, kochani, mając nawadnianie, mamy koszty. Musimy tutaj poruszyć temat pracowników sezonowych, którzy są zatrudniani w naszym gospodarstwie. Pensja tych pracowników z roku na rok rośnie. To ma też dosyć istotne przełożenie na opłacalność produkcji w końcowym aspekcie. Ci ludzie też muszą zostać zatrudnieni, my też musimy dawać pracę innym i godziwie za nią płacić. Więc dzisiaj to też stanowi dosyć istotny element w budżecie i w opłacalności tej produkcji. Podsumowując, opowiedziałem Wam, kochani, pokrótce o wszystkich kosztach, które towarzyszą zarówno produkcji bezpośredniej uprawy warzyw, ale również o takich pośrednich kosztach, które gdzieś związane są wokół gospodarstwa, dotyczące produkcji rolnej. Natomiast teraz trzeba powiedzieć o potencjalnych przychodach, które z roku na rok nie wyglądają najlepiej. Do 2022 roku mieliśmy sytuację, że te koszty produkcji sukcesywnie nam co roku rosły, niekoniecznie przychody związane ze sprzedażą tych towarów. W 2022 roku te koszty nam na dobrą sprawę wystrzeliły jak z procy. Hektar uprawy buraka ćwikłowego kosztował mnie między 10 a 12 tysięcy, bo wiele było kosztów takich zmiennych, które w jednym roku było ich więcej, w drugim roku było ich mniej. Te wartości się tak dynamicznie zmieniają, że niezmiernie trudno jest mi powiedzieć, ile ja za miesiąc tutaj włożę kolejnych złotówek. Na pewno nie będzie to mniej, już widzę to teraz. Będzie to więcej, co najmniej 50%. Czy zarobię 50% więcej?
Czy sprzedam to za 50% więcej? Patrząc to, co się dzieje teraz na rynku, wątpię. Dzisiaj rolnicy sprzedają te warzywa, które produkują, jak na przykład moi koledzy, którzy produkują kalafiory, sałaty, kapusty, ziemniaki młode, sprzedają w porównywalnych cenach jak rok temu. Natomiast koszty produkcji to co najmniej poszły 50% do góry, co najmniej, w niektórych przypadkach 100%, w niektórych przypadkach, w niektórych warzywach 120, 140, a zysk pozostaje ten sam. To, że dzisiaj konsumenci płacą więcej za warzywa, owoce, to nie jest nasza wina, kochani, to jest wina tych cen i tych kosztów, które my też ponosimy, ale też ponoszą wszyscy w koło. Dzisiaj jest moda i tendencja na wysoką marżowość, wysokie ceny. Dzisiaj przy wysokich kosztach każdy chce też więcej zarobić. I kochani, wy za to płacicie, a my na tym cierpimy.